Wszystkich tamtych pani Zoś Mariol, od których przecież nasz los zależał, bo stały za szynkwasem i jak na nas łaskawie nie patrzyły, to się nie można było napić, no i tyle. A teraz o moich dwóch ojczyznach, bo za sprawą małżonki jestem właścicielem dwóch ojczyzn. Jedna to jej ojczyzna prawdziwa, czyli Grecja, moja wakacyjna ojczyzna, no i ta, w której się urodziłem, która jest od tylu lat już moim domem. Więc o tej kryzysowej i o tej, w której nie ma kryzysu. Jest taki kraj na południu, wyspy skąpane w błękitach, gdzie Bóg zapomniał o grudniu i zawsze dźwięczy muzyka. Jest taki kraj wiecznej wiosny, pachnący wiatrem i morzem, gdzie miłość to wiersz miłosny, nienawiść to pchnięcie nożem. Lubię tam być, lubię tam być, w słońcu najlepiej marzyć, ładną jak noc ambrozję pić i witać świt na plaży. Lubię ten zgiełk, zapach i smak i szum radosny w głowie, w cyprysach zaplątany wiatr, gorące oczy kobiet.